Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V w programie Studio Karolina. Dzisiaj moimi gośćmi panowie, którzy lubią jeździć na motocyklach, Bractwo Miłośników Motocykli Chodecz. Dobrze mówię?
Bardzo dobrze.
E, ładne koszulki panowie mają. E, w moim ulubionym kolorze.
To ja może pokażę tyłem.
A proszę bardzo, tyłem też. O, tak.
Większa powierzchnia reklamowa.
B M W Chodecz, proszę.
B
E, B M W,
B M M.
M M. B M M.
B M M, przepraszam, przepraszam, bo ja tu już tą swoją ulubioną markę samochodową oczywiście musiałam wspomnieć. E, słuchajcie, e, panowie przyszli do mnie, ponieważ... Ja jeszcze nie przedstawiłam panów. Pan Mariusz Waszewski, proszę uprzejmie, i Sławek Fijałkowski.
To ja, miło mi.
Panowie przyszli do mnie, ponieważ już szóstego września, czyli w, za półtora, no dwa tygodnie prawie, w sobotę w Chodczu odbędzie się, e, zlot trzeci,
Trzeci.
Trzeci, trzeci
tak?
Muzyczny piknik motocyklowy. Pod taką nazwą jest ta impreza.
Po, w połączeniu ra, wraz z motoparalotniarzami.
Motoparalotniarzami. No dobra, to zanim przejdziemy do tego wydarzenia, a zapowiada się to wydarzenie ciekawie, słuchajcie, bo ja już trochę tu wypytałam panów, zanim się włączyliśmy, e, to ja bym chciała, żebyście powiedzieli coś o waszym bractwie, bo to było już u mnie paru, p-, parę osób, które lubi jeździć na motocyklach, różne bractwa, tak. E, nazw już nie do końca pamiętam, chociaż czasami się wyświetlają w social mediach. E, ale bym chciała wiedzieć, e, jakie były powody stworzenia tego, tej waszej organizacji, jeżeli mogłabym tak powiedzieć. Zacznijmy od początku.
Organizacja może to za duże słowo, natomiast e, no jesteśmy grupą miłośników motocykli, jak sama nazwa wskazuje.
Mhm, mhm.
E, każdy gdzieś e, z miasteczka czy z okolic miasteczka jeździł na tym motocyklu. Znaliśmy się wcześniej, każdy jeździł gdzieś tam w swoją stronę. Ale pewnego dnia, to ja nawet pamiętam tą datę, ponieważ to była rocznica Powstania Warszawskiego. Myśmy się spotkali na skwerku motocyklami, potem y, mieliśmy jakieś tam spotkanie chwilę po i tam zapadła y, taka decyzja, żeby może stworzyć wspólne jakieś takie stowarzyszenie, które będzie pozwalało nam, nie wiem, wspólnie umówić się na jakiś wyjazd, poeksplorować y, kraj.
Mhm. Mhm.
Y, czasami nam się to udaje w mniejszych grupach niż liczy całe, y, cała formacja, całe bractwo, y, ale, ale, ale wyjeżdżamy gdzieś tam wspólnie.
Mhm.
No i tak każdy gdzieś już we wcześniejszych latach, każdemu z nas przemknął taki pomysł przez głowę, że fajnie byłoby w Chodczu zorganizować jakiś zlot motocyklowy, więc jak spotkaliśmy się już któryś raz z kolei, to wszyscy byli jednogłośnie za tym, żeby coś takiego zorganizować. Udało nam się to dwa lata temu.
Mhm.
Po raz pierwszy zorganizowaliśmy taki zlot. Dzięki koledze zrobiliśmy to wspólnie z motoparalotniarzami.
Mhm.
No i jest to takie, można powiedzieć, wydarzenie jedyne w Polsce, z tego co my wiemy, gdzie łączymy właśnie paradę motoparalotniarzy razem z motocyklistami.
Mhm.
No wrażenia są super i dla nas, dla motocyklistów, kiedy widzimy, jak nad, nad nami chłopaki latają tam kilkanaście, kilkadziesiąt nawet motoparalotni.
Mhm.
No i dla nich, rzekomo też wierzymy im na słowo, bo jeszcze nie lataliśmy, ale właśnie na tym zlocie będzie taka możliwość, aby polecieć w tandemie, więc, więc może się przekonamy.
<laughs> Jest tak, będzie taka możliwość. Okej. No dobra, to zanim jeszcze przejdziemy do tego wydarzenia, o którym już pan zaczął mówić, to ja chciałam zapytać, to ile ta grupa stanowiła, jak tak? Bo Chodecz nie jest jakąś dużą miejscowością.
Znaczy się osób, które, bo to jest inicjatywa społeczna tak naprawdę, no składkowa z naszych prywatnych pieniążków.
Mhm. Mhm.
No, osoby, które to wspierają, to jest około trzydziestu osób, nie?
Mhm. Które mają motocykle?
Tak. Głównie, głównie, głównie osoby, składają się głównie osoby, które posiadają właśnie jednoślady, nie?
No to całkiem sporo, nie? Mhm, okej. I gdzie wyjeżdżacie? Macie jakieś takie dalsze wyjazdy, bliższe, nie wiem, ileś kilometrów liczycie?
No, na koncie, na koncie mamy kilka wyjazdów wspólnych w Polsce, nie wiem, Świnoujście, Gdańsk, Wrocław, to nam się udało gdzieś tam
Mhm.
Katowice.
wspólnie zwiedzić. Są też jeszcze takie, no nazwijmy to podgrupy, gdzie inni wyjeżdżają w różne inne zakątki, o których my nawet czasami nie wiemy, no bo tak jak mówię, z uwagi na jakieś tam obowiązki i pracę ciężko się razem zorganizować w taką dużą grupę osób.
Mhm. Mhm.
No ale naszej czwórce, jeszcze dwóch kolegów, udało nam się zwiedzić Stany Zjednoczone na motocyklu, tą sławetną trasę Route sześćdziesiąt sześć, więc mamy jakieś tam fajne wspomnienia z tego
Pięknie. Mhm.
Pole, polecamy taki wyjazd, jeżeli ktoś naprawdę kiedykolwiek.
wyjazdu.
A ile wam, a ile wam zajęło w ogóle?
Dwa tygodnie.
Dwa tygodnie.
No. I te jazdy. To ile Stanów przejechaliście?
Tak.
Cztery Stany.
Cztery.
Cztery
Bo to,
Cztery Stany.
Stany.
bo to nie, nie jedzie, tak naprawdę nie jedzie się całą słynną tą sześćdziesiątką szóstką, nie?
Wiem, bo też nią jechałam.
Tak? Ale też motocyklem?
Też cztery Stany odwiedziłam.
Tak?
Nie, samochodem.
Nie. Aha.
Prowadziłam.
Właśnie, no ważne jest, żeby mieć dobrych przewodników. Pozdrawiamy Grzegorza, Tytusa, Kamila i Damiana, którzy nam w tym pomogli, bo wydaje się, że mając telefon i, i, i mapę Google da się przejechać tą sześćdziesiątką szóstką.
Mhm.
Niestety nie. Mapa często spycha nas od razu na autostrady. Trzeba wiedzieć, gdzie zjechać, który odcinek w ogóle jest jeszcze czynny tej, tej drogi, więc no, trzeba mieć sporo wiedzy na ten temat, żeby, żeby tak poprowadzić taką grupę.
Mhm. No ale przejażdżka fajna była, wyprawa fajna. Myślę, że mało kto takie...
Polecamy, naprawdę serdecznie polecamy. Komuś, kto lubi jeździć, zwiedzać i widoki po prostu przepiękne.
Mhm, to prawda.
Zdjęcia na pewno tego nie oddają, filmiki też tego nie oddają. Trzeba to zobaczyć, nie? A jeżeli ktoś tak, jeżeli ktoś naprawdę mm, lubi, to, to serdecznie polecamy.
Na własne oczy.
Na pewno nam się już tam kłębi w głowie coś, żeby...
Tak, Stany są, wy... Stany są wyjątkowe pod tym względem, całkowicie inne niż Europa. Na pewno i Afryka czy Azja.
No dobra, powiedzieliście, że dwa lata temu był pierwszy ten zjazd, wasz zlot, przepraszam, zlot motocyklistów i para...
Motoparalotni.
Motoparalotniarzy.
Motoparalotniarzy, moto, bo to jedno i drugie moto. I w sumie stwierdziliście, że, dlaczego połączyliście to? Bo to mnie zastanawia, no bo przed...
Czy wie pani co, tak naprawdę dlaczego to połączyliśmy? No, przy jakimś tam kiedyś wspólnym spotkaniu z kolegą z Kutna, którego też serdecznie pozdrawiam, Roberta.
Który jest motopara...
Motoparalotniarzem, tak. I y, tak naprawdę Robert zaproponował, bo ja mówiłem, że chcemy zorganizować y, taki właśnie zlot motocyklowy. On mówi, no słuchaj, a może byśmy to spróbowali połączyć. No ja zaproponowałem to grupie, oczywiście no, odzew był jaki był, wszyscy się ucieszyli i, no i spróbowaliśmy, tak. No i rzeczywiście pierwszego roku wyszło to fajnie. Było to naprawdę sympatyczne, fajne przeżycie, bo mówię, no, no miło się na to patrzy, jak, jak, jeszcze, jak jeszcze jedziemy i tak ci motoparalotniarze tak nisko schodzą, lecą tak prawie, że na jednej wysokości e, z nami i coś nam nad głową, no, no to no, też fajne przeżycie, nie?
Myślę, że fajnie to zobaczyć.
Tak, bar- warto.
No dobrze.
Zapraszamy.
To, jaki, to jaką macie agendę imprezy tego szóstego? Jakie plany?
Agenda jak, jak każdy praktycznie zlot, który się odbywa, czyli będą koncerty zespołów, poczynając od występu Orkiestry Dętej w takim repertuarze bardziej rockowym.
Mhm. Mhm.
Orkiestra Dęta z Chodcza oczywiście jest z nami już trzeci, trzecią edycję. Od samego początku z nami grali, bo warto powiedzieć, że pierwszy zlot odbył się na terenie stra-, Straży O S P.
O S P Chodecz.
Mhm.
No, szukaliśmy miejsca. Potem padł pomysł, żeby właśnie przenieść to na, na Targowice, gdzie tam też jest odpowiedni klimat, o którym możemy też powiedzieć. Potem będzie występ zespołu Czaku z Włocławka, pewnie znany włocławianom.
Mhm. Mhm.
I na koniec będzie zespół Skazani na Dżem. W międzyczasie oczywiście będą jakieś konkursy do wygrania, fajne pamiątkowe upominki. I cóż, no i przede wszystkim będzie możliwość spróbowania przelecieć się w tandemie na motoparalotni bądź na motolotni, bo też mamy kolegę, który, który takim sprzętem dysponuje.
Kto do was przyjeżdża na takie zloty? Skąd macie ludzi?
Moto...
No z tego, co, z tego co wiemy, to tak naprawdę yy, patrząc po zeszłym roku, mieliśmy z każdego zakątka Polski, tak? Poczynając od Pomorza, po, po, po gdzieś tam Katowice, Kraków ktoś był, były osoby z Poznania, gdzieś tam chyba z tego co mi wiadomo to Bydgoszcz też okolice gdzieś tam.
Tak, to jest, właściwie to jest tak, no w tamtym roku żeśmy już próbowali się w jakiś sposób zareklamować, ale takiego wywiadu udzielamy pierwszy raz, więc yy, chcemy, chcemy trochę, żeby o nas usłyszano, tak.
Wasze szczęście, że niedaleko was mam dom.
Aha.
Yy, I I tyle. No, nie wiem, czasami jest taki przypadek. Ja mam naklejkę na samochodzie oczywiście jako motocyklista. Przyjechał do mnie dostawca jakichś tam elementów do, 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 do firmy i zaczęliśmy rozmawiać o motocyklach.
Mhm.
Mówię, że będzie zlot. Przyjechali w czterech kolegów. W tym roku przyjedzie pewnie ich tam z ośmiu albo z dziesięciu już, więc no tak czasami, czasami przypadek zrządzi, że, że ktoś się o tym dowiaduje, że w Chodczu będzie yy, taka impreza i przyjeżdżają.
No to ja zachęcam wszystkich motocyklistów, którzy obserwują mój profil, profil W L C, a trochę ich jest, bo trochę ich u mnie było w studio. Jest takie wydarzenie, ja nie wiem, czy wy wiecie, ja zawsze wszystkim motocyklistom, których spotykam w ogóle na swojej drodze, w piątek widziałam taką panią Anię oddziałową we wrocławskim jednym z oddziałów. Jak weszłam do niej do gabinetu, od razu zobaczyłam motocykle na ścianie. Mówię, a pani Aniu, czy pani orientuje się, że jest takie wydarzenie raz w roku? Urodziny Gabrysia Jałoszyńskiego.
Byliśmy też.
Byliście w tym roku?
Oczywiście, tak, tak.
Tak, jesteśmy co roku. Co roku jesteśmy.
A, no ja w zeszłym roku byłam, w tym roku mi się nie udało. No właśnie, no to wiecie, to już wam nie muszę mówić. W każdym razie mam nadzieję, że ci motocykliści, którzy od czasu do czasu zaglądają na mój profil, zobaczą, że jest to wydarzenie i może do Chodcza zajrzą. A Chodecz jest, słuchajcie, piękną miejscowością położonym nad paroma pięknymi jeziorami.
Pięcioma dokładnie, mamy pięć jezior, tak.
Tak, piękne, piękne, piękny, ogromny potencjał, e, jeszcze moim zdaniem nieodkryty. A myślę, że warto się przejechać, tym bardziej, że te motoparalotnie będą, e, plus motolotnie jedna, a no i przede wszystkim
Motocykliści.
Przede, przede wszystkim my, my.
motocykliści, e, motocykliści
Świetna atmosfera i dobra muzyka.
i dobra muzyka, na pewno będzie można coś ciekawego zjeść, także jak ktoś ma ochotę, a o której godzinie?
Od dwunastej zaczynamy.
O dwunastej gdzie?
Chodecz, targowisko miejskie.
Na tar...
Chodzę cztery.
I tu też warto wspomnieć, że targowisko miejskie akurat w Chodczu jest takim fajnym punktem, dlatego że jeżeli będzie bardzo gorąco, to y, duża część targowiska jest zadaszona.
Mhm.
Są takie specjalne boksy potworzone i motocykliści tam stawiają motocykle, tam sobie można w cieniu stanąć. Jeżeli w razie niepogody miałby padać deszcz, to wtedy, wtedy też można się skryć przed deszczem, więc miejsce jest na pewno fajne yy, i serdecznie zapraszamy.
Okej, to ja też zapraszam w imieniu e, moich gości, pana Sławka Fijałkowskiego, dobrze mówię?
Tak, Fijałkowskiego.
Fijałkowskiego i Mariusza Waszewskiego z Bractwa Miłośników Motocykli z Chodcza.
Zapraszamy.
Bardzo ser- mi również.
Miło.
Bardzo serdecznie dziękuję. Mam A D H D, za szybko mówię.
Tak? Ja chyba też.
<laughs> Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.